Hej, widzowie, ja jestem Nati, a w dzisiejszym odcinku jesteśmy w Bus Simulator 16. Zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję oraz komentarz. Linia numer 12, autobus przegubowy. Stworzyłem przed chwilą trasę taką szeroką dla przegubowców. No, więc jedziemy. Będzie rzadko jeżdżę przegubowcami, a chcę się też nimi uczyć. 7 przystanków jest w jedną stronę. Te łapki tam takie, o takie łapki. To oznacza, że ta droga nie jest dozwolona jeszcze niestety dla mnie. Ona będzie dostępna po prostu jak wtedy wykonam przepisane mi zadania. A ja właśnie nie lubię tych lewoskrętów. Jedź, gostek. Muszę trąbnąć, jedź. Okej. Jadę. Ja na żółtym, no ale nie miałem wyboru. To mój przystanek. Witamy. Tu może być pijak, pan na wózku, pani i tak dalej. P. Okej. Linia 12F. Przyklęk. No, wsiadać, o już bilet. Dwa normalny, jednorazowy. Okej. Może być pani spóźnialska. I w tej wersji się biletów nie sprawdza. Więc tutaj im się udaje. Fotoradar koło hydrantu. Okej, jeszcze 6 przystanków. Tym razem wiem, bo przed chwilą stworzyłem tą trasę. Dzisiaj miał być Minecraft z trybu wieloosobowego, ale jednak jeszcze zrezygnowałem, bo nie jestem jeszcze przyzwyczajony do tamtej wersji. Więc Minecraft będzie prawdopodobnie jutro. No idź, gostek. Nie. To... Nie. Nie po to hamowałem gwałtownie, żebyś ty nie szedł. Nie, więc Minecraft prawdopodobnie będzie jutro. Dzisiaj gram w tą wersję godzina 33. I tam jutro wszystko wam prawdopodobnie pokażę. Tak. Więc tak was niektórych uprzedzam. Po prostu.
Ale to jeszcze zobaczę, bo mogą mi się jeszcze priorytety, plany zmienić. Więc no. A 30. Po co no, to prędkości stosujesz? <laughs> Nie trzeba, jedź. Nie ustępuj pierwszeństwa, tylko jedź po prostu. Stoi kobieta, kobieta i tak nie idzie, bo i tak się nie słuchają, że samochód albo autobus się zatrzymuje. Tylko se stoi, o, jednak idzie, ale dobra. A jedź, gostek, jedź. Szkoda, że nie ma święta narodowego. Strzałkami też można kierować, ale jadę WASD. A tam nic nie idzie. A i zobaczymy, czy przejdziecie. Kto by się spodziewał? Okej. Mam wiatrak włączony, bo jest gorąco. O, pijak czyżby był, widzowie? Wiecie się jeszcze... Nie, chyba niestety nie. Dzisiaj u nas panowie widzowie są. Robią. A wsiadaj, wsiadać, nie mam czasu, bo idę zaraz z mamą na rower, widzowie. Studencki, jednorazowy, podwójnie. Okej. Jest 14:59. Dzisiaj poniedziałek. Dobra. Okej. Ja nie wiem, dawno już pijaka nie było, nie było pana na wózku dawno. Z jednej strony dobrze, a z drugiej strony nie, bo przynajmniej się nic na filmie nie dzieje. <laughs> Więc z drugiej strony bym chciał trochę. Żeby chociaż raz byli. 50 ograniczenie. Fotoradar, proszę bardzo, możesz próbować mi robić zdjęcia, ale jadę czasami przepisowo, więc no. Okej. Ale gostek, ja tu mam pierwszeństwo. Dobra, jeszcze ci to wybaczę. No. Zielone, skręcamy ostry zakręt. O, pan na wózku, okej. Dobra. 1, 2, 3. Okej. Wysuń rampę Z. Pan na wózku wsiadł. Chowaj rampę Z. Normalny i jednorazowy. Okej.
To już tutaj tyle. O, przyklęku nie dałem. Haha. Pokażę wam, że jest pan na wózku, proszę bardzo. Tak się, bo zajechałem. Ale to nic. Następny przystanek. Chciałem na żółtym przyjechać, ale wolałem nie ryzykować. Kamera dalej jest krzywo, nie wiem, ciągle próbuję ustawiać, a ciągle się kamera upiera. No tak musi być. Ale dzisiaj prawdopodobnie, widzowie, może przestawiam, żeby najczęściej Minecraft było prosto. A pijak może? Nie. Nie tym razem. F przyklęk. Dwa studenckie i jednorazowe. Tak. Pan na wózku chce wysiąść. To mu wysuwamy rampę. Spełniono żądanie rampy. Okej. Nikt nie wsiada. A, szybko. Na żółtym, dobra. Kurde, przejechano na czerwonym, zrobili mi mandat. No przecież to było jeszcze na żółtym. No chyba, że tył autobusu monitoring złapał. No to jeszcze było na żółtym. Nie wiem, się pan zatrzymał, to ja się już śpieszę, bo jak mam iść na rower, to no. Dobra, jadymy na przystanek. Witamy pasażerów. Okej. Linia 12, Garden Line. Muszę kupić bilet. A może nie musisz. Seniora jednorazowy, dobra. Okej. Wszyscy siedzą. I jedziemy. No, tym razem zdążyłem. <laughs> Następny przystanek. Proszę zapowiadać.
Radar, radar, zdjęciami nie zrobisz. Dawno tutaj deszczu nie było, nie wiem, muszę sobie popatrzeć, to da się zmienić, to się samo zmienia. Okej. Witamy. Wysiadać. Szkoda, że z chęcią bym już bilety sprawdził. No ale w tej wersji nawet nie próbuję, bo tutaj się nie da. Tygodniowy, normalny za 33 euro. Tak. Późniarskiej nie ma, pijaka nie ma. No trudno. O, taka sytuacja była, że ten sam samochód na przejściu. I to właśnie było tu. No, przechodzić. Go, go, go. No. Jak tutaj przetrącę pieszego, to trasa mi się automatycznie kończy. O, pani na wózku chce też przejechać. Wypadek spowodowany przez kogoś innego. Oż ty niebieski samochodzie. No, to będzie ostatni przystanek. Mam nadzieję, że taki filmik wam się podobał. Więc zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję, komentarz. O i teraz pijak to idzie, widzowie. No teraz to idzie, oczywiście. Ale dobra, ważne, że chociaż był pan na wózku. No, wysiadać, z pijakiem się nie zadzierać. Więc widzimy się jutro w kolejnym odcinku. End. Okej. Wyniki. Okej. Przejechał trasę numer 12. Zgadza się. Poziom 16. Więc hej.